Zobaczcie, kogo tutaj ułapiłam. Art komitywa, a raczej trzeba powiedzieć kret komitywa. Zobaczcie. Lisu oczywiście siedzi w kretowisku, dupsko tylko wystaje i usiłuje złapać szkodnika małego bestię futrzanego. A nasza kochana Skarbula również dzielnie się przypatruje tym wszystkim zabiegom i uczy się od lisa łapania nornic, myszy i kretów. No nie ma co, słuchajcie. Ale zobaczcie. On skubaniec za chwilę coś wyciągnie. Takie to tutaj mamy klimaty. No, zaraz zobaczymy, jak głęboką już dziurę wykopał. Lisu, przecież ciebie połowa już tam weszła. Jany boskie, chłopie. Pokaż tą dziurę. Pokaż tą dziurę, coś ty tutaj wykopał. O Boziu kochany. I zobacz, a teraz węszy tu drugiego. O mama. O mama. A teraz migotka. Ups, nie migotka, tylko skarbulek. Migotka gdzieś w ogóle na łowy poszła. No i co teraz? O, a teraz to ty będziesz kretem, a ja będę łowcą. No pięknie. No ale zobaczcie, słuchajcie. Niesamowite. Doły doliny. Doły doliny i tutaj widzę, że... Mhm. Kret będziesz miał poważne problemy, jak się z ogrodu nie wyniesiesz. To na pewno. Oho, i przyszła kocia mama od sąsiadów, Kicia Bella. No i co tutaj teraz zrobimy? Ha. No zobacz ta. I jak tam, skarbulku? Dziurę ci wykopał, a ty dalej nie umiesz złapać myski, kreta czy tam nornicy jakiejś. No dobra, dobra, wujek Lisu pokazał, to ja już teraz będę pilnować tej dziury. Aha. <laughs> No popatrzcie. Takich to ja tutaj mam łapaczy. Mhm. No, a Lisiu teraz odpoczywa. Tak, odpoczywam. Dobrze, mama da trica, da trica kopaczowi, da. Uhu. No tak, wiejskie życie, słuchajcie, wiejskie życie. Za chwilę, kto pod kim dołki kopie, ten sam w nie wpada, Lisu. Ja nie wiem, ja będę musiała to potem zasypać przez ciebie, inaczej ja sobie wpadnę w taki dołek. I co to będzie?